Ogień w łydach, ruszamy! Wow!
A, bo ty za pięć minut jedziesz.
No to ruszyliśmy. Tour de Silesia, pięćset trzydzieści kilometrów przeprawy przez góry, ale też i nieco płaskich terenów. sześć tysięcy metrów przewyższenia do przejechania. Pogoda zapowiada się w miarę w porządku, także, także jedziemy. Ja osobiście startowałem o siódmej pięćdziesiąt pięć, to jest przedostatnia grupa startowa. No i od razu się ona, że tak powiem, postrzępiła. Z ośmiu czy dziesięciu osób każdy jedzie, nie wiem, po dwie, trzy osoby, także jeszcze nie mam żadnego planu taktycznego. Na razie jedziemy jak jedziemy. No niestety bardzo nierówna grupa mi się trafiła. E, oczywiście nie mam pretensji do nikogo, no ale, no ale szkoda. E, jest e, dość wietrznie i tego można się było spodziewać. Natomiast szkoda mi jest z tego powodu, że tempo w grupie to było dwadzieścia siedem na godzinę, a spokojnie można jechać trzydzieści kilka na godzinę solo. To już nie wspomnę, co robią pierwsze grupy. Założę się, że tam jest stale czterdzieści na blacie, także no szkoda. Wydaje mi się, że chyba jedyną sensowną taktyką jest jechać swoje, ale takim dość mocnym tempem, chociaż jest to też ryzykowne, żeby, no żeby się za bardzo nie przeforsować przed wszystkimi podjazdami. Natomiast jedyna opcja, jaką tutaj widzę, to to, że zrobię jakiś ekspresowy postój na punkcie kontrolnym. To jest osiemdziesiąty piąty kilometr. No albo nie wiem, że, że kogoś złapie przejazd kolejowy i, i trochę tam postoi. No, na ultra takie rzeczy się zdarzają. No jak jadę solo, to przynajmniej mogę więcej ponagrywać, a nie ścigać się i trzymać koło. Za niedługo czeska granica i pierwsze kilkadziesiąt kilometrów właśnie po Republice Czeskiej. No i po dwudziestu pięciu kilometrach pierwsza osoba, która się przede mną pojawia. Uff. Więc zrobimy mały research. E, odpowiedź, jaką usłyszałem, to cytuję: no trochę jest. Także podejrzewam, że tempo mają fajne.
A ja tymczasem wjeżdżam do Czeskiej Republiki. Może też słyszycie, jak bardzo wieje. Właśnie dlatego też chciałem mieć jakąś grupkę, przynajmniej dwóch, trzech ludzi, żeby pojechać po zmianach. No ale cóż, takie życie. Co jakiś czas spotykam e, kolarzy, którzy odpadli ze swoich grup. No i chyba jestem w czterech literach. Ponoć grupa, e, grupetto, które jedzie, jest dość mocne i, i urwało go pięć kilometrów temu, także może być ciężko. Ja też jadę mocno, ale obawiam się, że mogę przez to przeszarżować. No ale zobaczymy. Patrzcie tam w dal. Trzy lub cztery osoby. Pytanie, jakie mają tempo. Nie. No i po jakichś sześćdziesięciu paru kilometrach, w zasadzie nie wiem, gdzie, gdzie jesteśmy, ale, ale jesteśmy i to jest y, największy plus. Udało się złapać osobę, y, no, z którą można się w jakiś sposób uzupełniać. Kolega z Mikołowa. Także fajnie, że, że ktoś się znalazł. Do punktu kontrolnego zostało jakieś piętnaście, może dwadzieścia kilometrów. Coś w tych granicach. Cześć. To był bardzo szybki postój w Pomorzowiczkach, ale no nie było wyboru. Tak przynajmniej mam z kim jechać. Część dość fajnej grupy ruszyła jakieś pięć minut przed nami, może, może siedem minut. W zasadzie no jak ja tam przyjechałem, to oni już odjeżdżali. Także zobaczymy. Może uda się ich dogonić, a jak nie, to, to przynajmniej żebyśmy mieli jakieś fajne tempo. A tymczasem po raz kolejny jesteśmy w Czeskiej Republice.
Po krzaczkach z tyłu.
Pierwszy taki mocniejszy podjazd i, i zjazd mamy, mamy już z głowy. Nie było za bardzo możliwości, żeby tam e, trzymać kamerę, bo troszkę tam było pofałdowane i podziurawione. E, no i jedziemy dalej. E, kierunek Lądek Zdrój. Tam jest drugi punkt kontrolny, ale jeszcze daleko do Lądka. Mamy już przejechane ponad sto siedemdziesiąt kilometrów i dwa tysiące metrów w górę. Wyjechaliśmy z punktu kontrolnego w Lądku Zdroju. Był tu ciepły posiłek. No i wszystko co potrzebne. Batony, picie, kola, owoce. Także, także super. Grupę to nam się trochę powiększyło. Jedziemy teraz chyba w osiem osób z tego co widzę. Ale naprawdę fajna grupka, fajni ludzie, także są pozytywy. Ale na pewno e, mogę powiedzieć, że zrobiło się nieco zimniej. E, no i można by było się tutaj, że tak powiem, zaopatrzyć w jakieś rękawki, ale w sumie na podjeździe, a najtrudniejszy podjazd pod e, przełęcz Puchaczówkę jeszcze przed nami. Co jakiś czas łapie nas deszcz, tym razem najmocniejszy. No ale już chyba dojedziemy do punktu kontrolnego, bo zostało jakieś, nie wiem, siedem kilometrów. My ponownie wjechaliśmy na teren Czech. To jest jakieś piętnaście kilometrów od punktu kontrolnego w Dusznikach Zdrój. No złapała nas tam lekka ulewa. No i nie będę ukrywał, no potrzebowałem te piętnaście kilometrów po to, żeby się ogrzać. Było mi mega zimno, byłem wychłodzony. No ale temperatura spadła masakrycznie. I nawet gorąca zupa, gorąca herbata nic nie dawały. Ale teraz jest lepiej. E, kierujemy się na północ.
Kojarzę mniej więcej tę drogę, ponieważ swego czasu dokładnie tą drogą jechałem w stronę Skalnego Miasta Adrszpaskiego, jeśli dobrze pamiętam. Także naprawdę fajne tereny, które każdemu polecam. No a teraz czas na zmianę. Zrobiliśmy sobie szybką pauzę na Orlenie, żeby kupić baterię. Tutaj chłopacy potrzebowali do, do lampek, ale wrzuciliśmy też jakąś herbatę, hot doga. Punkt kontrolny jest za trzydzieści parę kilometrów, ale tempo mamy naprawdę niezłe. Zapadła noc, ale, ale jest ok. Mogłoby być cieplej, ale, ale nie ma co narzekać, także jedziemy. No to jak możecie się domyślić, to był czwarty punkt kontrolny. Kamieniec Ząbkowicki, chyba trzysta siedemdziesiąty kilometr. No i jedziemy, jedziemy dalej, jest pierwsza w nocy.